Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wystarczy, że wejdą do pomieszczenia, a już wzbudzają szacunek, podczas gdy inni, równie kompetentni, równie dobrze nastawieni, pozostają w cieniu lub są niedoceniani? Dlaczego niektóre postacie historyczne zdołały utrzymać absolutną władzę nawet wtedy, gdy wydawało się, że są otoczone przez wrogów? Odpowiedź nie tkwi w charyzmie, szczęściu czy genetyce. Tkwi w zestawie strategicznych zasad, które Niccolo Machiavelli usystematyzował ponad pięćset lat temu. Zasad, które nadal rewolucjonizują sposób, w jaki prawdziwi przywódcy myślą, działają i zwyciężają. Istnieje sekret, który oddziela tych, którzy naprawdę przywodzą, od tych, którzy jedynie zajmują stanowiska przywódcze, podczas gdy większość koncentruje się na charyzmie, wymowie czy nawet nadmiernej życzliwości. Prawdziwi mistrzowie wpływu opanowują coś znacznie bardziej fundamentalnego – strategiczne myślenie machiaweliańskie. A oto czego niewielu rozumie. Nie mówimy o okrutnych manipulacjach czy nielojalnych zdradach, ale raczej o inteligencji społecznej, która rozpoznaje, jak władza naprawdę funkcjonuje i jak możesz poruszać się w tej grze, nie tracąc swojej integralności. Machiavelli dostrzegł coś, co większość z nas woli ignorować na temat ludzkiej natury. W Księciu, swoim arcydziele opublikowanym w tysiąc pięćset trzydziestym drugim roku, opisał z chirurgiczną precyzją, jak skuteczni przywódcy naprawdę poruszają się w złożonych grach władzy. Nie tak, jak chcielibyśmy, żeby było, ale tak, jak naprawdę jest. A oto co wszystko zmienia. Te zasady nie są zakurzonymi reliktami historycznymi. To żywe narzędzia, które wyjaśniają, dlaczego niektórzy ludzie prosperują w wymagających środowiskach, podczas gdy inni, równie utalentowani, zostają w tyle. Światem rządzą pozory. Ludzie osądzają nie to, kim jesteś, ale to, jak się prezentujesz. Ta fundamentalna rzeczywistość kształtowała każdą stronę księcia i nadal kształtuje każdą interakcję władzy, jaką będziesz miał w swoim życiu zawodowym. Zrozumienie tego nie jest cynicyzmem, to strategiczny realizm. To różnica między przewodzeniem z naiwną nadzieją, a przewodzeniem z mądrością sprawdzoną przez czas. Gdy Machiavelli pisał o potrzebie, by przywódca był jednocześnie lisem i lwem, kodyfikował prawdę, która transcenduje epoki. Skuteczne przywództwo wymaga zarówno intelektualnej przebiegłości, jak i stanowczej siły. Lis reprezentuje zdolność wykrywania pułapek, przewidywania ruchów przeciwników i poruszania się w złożonych sytuacjach z wyrafinowaną inteligencją. Lew reprezentuje odwagę podejmowania trudnych decyzji, stawiania czoła opozycji i utrzymywania autorytetu, gdy to konieczne. Ale oto, czego niewielu przywódców rozumie o tym, jak te koncepcje przekładają się na praktykę. Wyobraź sobie C E O stojącego w obliczu kryzysu organizacyjnego. Podejście machiaweliańskie nie byłoby ani ślepym autorytaryzmem, ani nadmierną pobłażliwością. Byłaby to ostrożna analiza strategiczna. Jakie są prawdziwe interesy w grze? Kto to są prawdziwi sojusznicy w przeciwieństwie do tych, którzy po prostu płyną z prądem? Jakie działanie zakomunikuje siłę, nie prowokując niepotrzebnego oporu? Jak mogę utrzymać swoją pozycję, płynąc przez wzburzone wody? To nie jest przywództwo z impulsu czy instynktu. To przywództwo przez przemyślany plan. To sztuka myślenia trzech ruchów do przodu w grze, gdzie inni ledwie potrafią zobaczyć następny ruch. To zrozumienie, że każda decyzja przywódcza zachodzi w kontekście istniejących relacji władzy, a ignorowanie tej rzeczywistości to przepis na porażkę. Strategiczne myślenie machiaweliańskie opiera się na kilku fundamentalnych filarach, które każdy nowoczesny przywódca musi opanować. Wyobraź sobie fortecę, nie zbudowaną z kamieni, ale ze starannie wykreowanych wyobrażeń. Najpierw jest zasada kontrolowanej percepcji. Machiavelli rozumiał, że obiektywna rzeczywistość ma mniejsze znaczenie niż to, jak ta rzeczywistość jest postrzegana i interpretowana przez innych. Skuteczny przywódca nie tylko podejmuje dobre decyzje, zapewnia, że te decyzje są komunikowane i postrzegane w sposób, który wzmacnia jego autorytet i wiarygodność. Po drugie, istnieje zasada strategicznej elastyczności. Książę wielokrotnie podkreśla znaczenie dostosowywania się do okoliczności. Nie istnieje jedno podejście, które działałoby we wszystkich sytuacjach. Czasami hojność inspiruje lojalność, innym razem stanowczość buduje szacunek. Przywódca machiaweliański nie jest niewolnikiem sztywnego stylu. Posiada repertuar podejść i wie, kiedy zastosować każde z nich. Po trzecie, jest zasada strategicznej antycypacji. Machiavelli stale ostrzegał o potrzebie myślenia długoterminowego, przewidywania, jakie konsekwencje przyniosą obecne działania. Ta rozszerzona perspektywa czasowa pozwala przywódcom podejmować decyzje, które mogą wydawać się kontraintuicyjne w krótkim okresie, ale które wzmacniają ich strategiczną pozycję w długim okresie. Ale być może najważniejsza jest zasada realizmu psychologicznego. Machiavelli nie pisał o tym, jak ludzie powinni się zachowywać. Pisał o tym, jak naprawdę się zachowują. Rozumiał, że istoty ludzkie są motywowane przez złożoną mieszankę własnych interesów, lęków, ambicji i potrzeb emocjonalnych. Skuteczni przywódcy pracują z tą rzeczywistością, nie przeciwko niej. Rozważmy ten pouczający przykład. Kierowniczka regionalna w polskiej korporacji odkrywa, że członek jej zespołu rozpowszechnia o niej negatywne informacje w innych działach. Czy kiedykolwiek obserwowałeś, jak niektórzy ludzie reagują, gdy czują, że ich terytorium zostało naruszone? Intuicyjną odpowiedzią mogłaby być bezpośrednia konfrontacja lub próba pozyskania osoby poprzez zwiększoną życzliwość. Ale makiaweliczne podejście wymagałoby najpierw zrozumienia motywacji stojących za tym zachowaniem. Niepewność zawodowa, zablokowane ambicje, nierozwiązany konflikt osobisty? Mając to zrozumienie, menedżerka mogłaby następnie wybrać odpowiedź, która nie tylko zajmie się zachowaniem, ale także zmieni podstawowe motywacje. Być może oznaczałoby to stworzenie okazji dla pracownika do konstruktywnego wykazania się, usuwając tym samym potrzebę szukania uwagi poprzez krytykę. Lub być może oznaczałoby to ustanowienie jasnych konsekwencji w sposób, który demonstruje siłę bez tworzenia męczenników. To jest różnica między przywództwem reaktywnym a przywództwem strategicznym. Przywództwo reaktywne odpowiada na wydarzenia w miarę ich występowania. Makiaweliczne przywództwo strategiczne przewiduje, przygotowuje i pozycjonuje się tak, aby gdy nieuniknione wydarzenia się zdarzą, pracowały na korzyść przywódcy, a nie przeciwko niemu. Tu kryje się jeden z najgłębszych sekretów, które Machiavelli odkrył o naturze prawomocnej władzy. Zrozumiał coś, co umyka większości przywódców. Władza nie wynika jedynie z tytułów czy formalnej hierarchii. Musi być zdobyta i utrzymana poprzez udowodnioną kompetencję, konsekwentne decyzje i osiągnięte rezultaty. Tytuł może dać tymczasową władzę, ale tylko prawdziwa władza tworzy trwały wpływ. To oznacza, że każdy przywódca, niezależnie od swojej formalnej pozycji, stale buduje lub podkopuje swoją władzę poprzez swoje działania i decyzje. Każda interakcja to okazja do wykazania się strategiczną kompetencją lub ujawnienia ograniczeń. Każdy kryzys to szansa na wzmocnienie przywództwa lub odsłonięcie słabości.
Każda interakcja to okazja do wykazania się strategiczną kompetencją lub ujawnienia ograniczeń. Nowoczesny, makiaweliczny przywódca rozumie, że jest stale oceniany nie tylko przez rezultaty, które osiąga, ale przez mądrość procesu, w którym te rezultaty osiąga. Ludzie podążają za przywódcami, którym ufają w nawigowaniu przez złożoność, przewidywaniu wyzwań i podejmowaniu solidnych decyzji pod presją. To zaufanie zdobywa się poprzez konsekwentne wzorce strategicznego myślenia i kompetentnej realizacji. Gdy badamy te podstawowe zasady makiawelicznego myślenia strategicznego, jedna rzecz staje się oczywista. Nie są to akademickie abstrakcje, ale praktyczne narzędzia do nawigowania przez złożoną rzeczywistość nowoczesnego przywództwa. Oferują one ramy do rozumienia dynamik władzy, przewidywania ludzkich zachowań i podejmowania decyzji, które wzmacniają strategiczną pozycję długoterminowo. Ale zrozumienie tych zasad to tylko pierwszy krok. Prawdziwym wyzwaniem i prawdziwą okazją jest stosowanie ich w sposób etyczny i skuteczny w konkretnych kontekstach, z którymi każdy przywódca się zmierza. Chodzi o tłumaczenie historycznej mądrości na współczesną praktyczną inteligencję. I teraz dochodzimy do momentu, który oddziela prawdziwych strategów od zwykłych teoretyków. Wchłonąłeś historyczne podstawy, zrozumiałeś różnicę między Sun Tzu a Machiavellim. A teraz pojawia się nieuniknione pytanie, jak zastosować tę starożytną mądrość we współczesnym świecie, nie tracąc duszy w tym procesie? To jest najdelikatniejsza granica strategii, cienka linia między władzą a etyką, między skutecznością a integralnością. Ponieważ widzicie, znajomość tych zasad to jedno, stosowanie ich w sposób odpowiedzialny to zupełnie co innego. Współczesne przywództwo staje w obliczu wyzwań, których ani Sun Tzu, ani Machiavelli nie mogli przewidzieć. Żyjemy w erze radykalnej przejrzystości, gdzie każda decyzja jest analizowana, każdy ruch jest dokumentowany, każda strategia może stać się wirusowa w ciągu minut. Jak więc nowoczesny przywódca może być strategiczny bez bycia manipulacyjnym? Jak może być skuteczny bez bycia destrukcyjnym? Odpowiedź leży w inteligentnej syntezie. Nie chodzi o wybieranie między Sun Tzu a Machiavellim, ale o wyciągnięcie najlepszego z obu i przefiltrowanie przez współczesną soczewkę etyczną. Chodzi o budowanie fortecy, nie z nieuczciwości, ale z strategicznej integralności. Najpierw rozważmy współczesne zastosowanie strategicznego planowania Sun Tzu.
To jest jak szczegółowa mapa nieznanego terytorium. Musisz znać każde wzniesienie, każdą przeszkodę, każdą alternatywną trasę. W środowisku korporacyjnym znać wroga i znać siebie nie oznacza szpiegostwa przemysłowego czy sabotażu. Oznacza dokładne badania rynku, etyczną analizę konkurencji, a przede wszystkim głęboką samoświadomość organizacyjną. Oznacza rozumienie własnych ograniczeń, zanim spróbujesz pokonać te należące do innych. Prawdziwa strategiczna siła dziś nie pochodzi z niszczenia konkurentów, ale z budowania różnicowania tak solidnego, że konkurencja staje się nieistotna. To sztuka wygrywania bez walki zastosowana do dwudziestego pierwszego wieku. Kiedy tworzysz unikalną wartość, kiedy rozwiązujesz problemy, których nikt inny nie rozwiązuje, kiedy innowujesz w sposób autentyczny, nie musisz nikogo pokonywać. Rynek po prostu rozpoznaje twoją wyższość. Ale tu wchodzi makiaweliczna złożoność, ponieważ świat biznesu, polityki, relacji międzyludzkich nie składa się tylko z dobrych intencji. Istnieją gracze, którzy nie szanują etycznych zasad. Istnieją sytuacje, gdzie naiwność jest surowo karana. I to w tych momentach spostrzeżenia Machiavellego stają się nie tylko istotne, ale niezbędne. Kluczem jest strategiczna obrona. Nie chodzi o to, by być manipulatywnym, lecz by nie dać się zmanipulować. Nie chodzi o oszukiwanie, lecz o to, by nie dać się oszukać. To rozwijanie tego, co możemy nazwać inteligencją sytuacyjną, umiejętności czytania między wierszami, dostrzegania ukrytych agend, ochrony siebie bez stawania się tym, z czym walczymy. Wyobraźcie sobie prezesa zarządu polskiej spółki stającego w obliczu próby wrogiego przejęcia. Jak doświadczony szachista, a Polacy znają się na szachach, widzi nie tylko następny ruch, ale całą sekwencję, która rozegra się w ciągu kolejnych pięciu, dziesięciu posunięć. Może zastosować zasady Sun Tzu w przygotowaniu, dogłębnie poznając atakujących, ich motywacje, ich słabości finansowe. Może zastosować Machiavellego w obronie, będąc nieprzewidywalnym w swoich odpowiedziach, ukrywając karty, kontrolując moment ujawnienia informacji. Ale może robić to wszystko w ramach polskiego prawa i etyki biznesowej, nie krzywdząc pracowników ani nie oszukując akcjonariuszy. Sekret tkwi w tym, co nazywam selektywną przejrzystością. Nigdy nie kłamać, lecz starannie dobierać, co ujawnić i kiedy. Nie manipulować ludźmi, lecz odpowiedzialnie zarządzać percepcjami. Nie atakować niepotrzebnie, lecz być przygotowanym na proporcjonalną obronę. W przywództwie zespołowym przekłada się to na coś fascynującego. Obserwujcie, jak działają najlepsi polscy liderzy. Są jak doświadczeni dyrygenci Filharmonii Narodowej, którzy wiedzą dokładnie, kiedy użyć każdego instrumentu orkiestry. Nowoczesny strategiczny lider łączy cierpliwość Sun Tzu z pragmatyzmem Machiavellego. Buduje autentyczne relacje, ponieważ zmotywowani ludzie pracują lepiej niż ci, którzy działają pod przymusem. Ale także ustanawia jasne granice i konsekwentne konsekwencje, ponieważ szacunek bez autorytetu to tylko popularność. Prawdziwy autorytet w dzisiejszych czasach nie pochodzi ze strachu, jak czasami sugerował Machiavelli, ani tylko z kompetencji, jak bronił Sun Tzu. Pochodzi z połączenia fachowej wiedzy, inteligencji emocjonalnej i uczciwości, wartości szczególnie cenionej w polskiej kulturze. To autorytet, który ludzie wybierają uznawać, a nie są zmuszani akceptować. Ale uwaga, i tutaj jest prawda, która na zawsze zmieni sposób, w jaki postrzegacie każdą interakcję. Znajomość tych zasad czyni nas również odpowiedzialnymi za to, by nie być ich ofiarami. Kiedy rozumiecie, jak działa manipulacja, kiedy rozpoznajecie taktyki dominacji psychologicznej, kiedy identyfikujecie zamaskowane gry o władzę, zyskujecie najcenniejszą ze wszystkich zdolności – odporność strategiczną. Zastanówcie się przez chwilę. Ile razy zostaliście wciągnięci w niezdrowe układy w pracy czy życiu prywatnym, nie zdając sobie z tego sprawy? Ile razy zgodziliście się na traktowanie was bez szacunku, nie rozpoznając mechanizmu? Ile okazji straciliście, nie rozumiejąc niepisanych zasad gry? Ta edukacja strategiczna nie polega na stawaniu się manipulatywnym graczem. Polega na stawaniu się świadomym graczem. Polega na zrozumieniu, że chcemy tego czy nie, uczestniczymy w tej grze i lepiej znać jej reguły, jeśli chcemy bronić naszych wartości i realizować nasze cele. Nowoczesna synteza zatem nie polega na dosłownym stosowaniu Sun Tzu i Machiavellego. Polega na wydobywaniu ponadczasowych zasad, planowania, adaptacyjności, zrozumienia natury ludzkiej, przygotowania na przeciwności i aplikowaniu ich poprzez metody etyczne i zrównoważone. W relacjach osobistych oznacza to ustanawianie zdrowych granic bez bycia manipulatywnym. Oznacza bycie strategicznym w komunikacji bez bycia nieuczciwym. Oznacza ochronę swojej energii emocjonalnej bez stawania się zimnym lub kalkulującym. W środowisku pracy oznacza mądre negocjowanie bez krzywdzenia współpracowników. Oznacza dążenie do perfekcji bez podkładania nogi konkurentom. Oznacza kierowanie z determinacją bez szkodliwego autorytaryzmu. A w rozwoju osobistym oznacza rozwijanie odporności emocjonalnej bez cynizmu. Oznacza kultywowanie inteligencji społecznej bez utraty autentyczności. Oznacza bycie strategicznym w swoich celach bez stawania się obsesyjnym lub pozbawionym skrupułów. Prawdziwy mistrz współczesnej strategii to nie ten, kto dominuje nad innymi, ale ten, kto ma kontrolę nad sobą. To nie ten, kto wygrywa za wszelką cenę, ale ten, kto osiąga sukces, tworząc wartość dla wszystkich uczestników. To nie ten, kto manipuluje sytuacjami, ale ten, kto nawiguje przez nie z mądrością i integralnością. To naturalna ewolucja strategii. Z pola bitwy do sali konferencyjnej, z renesansowego pałacu do współczesnego biura. Od walki o przeżycie do stabilnego rozwoju. Od dominacji siłą do przywództwa opartego na kompetencjach i charakterze. Sun Tzu i Machiavelli dali nam narzędzia. Do nas należy decyzja, jak ich używać. Możemy z nich budować lub niszczyć. Możemy podnosić lub obniżać. Możemy tworzyć wartość lub tylko ją wydobywać. Wybór i odpowiedzialność są całkowicie nasze, ponieważ w końcu prawdziwe zwycięstwo strategiczne nie polega na pokonywaniu zewnętrznych wrogów. Polega na podbijaniu naszych własnych, destruktywnych impulsów, na dopasowywaniu naszych metod do naszych wartości, na byciu skutecznym bez kompromitowania tego, kim jesteśmy. To synteza, którą proponuję. Strategia świadoma, etyczna i potężna. Podejście, które czyni nas jednocześnie bardziej kompetentnymi i bardziej ludzkimi, które uczy nas wygrywać, nie stając się tym, z czym walczymy. Jeśli dotarliście aż tutaj, posiadacie teraz coś, czego większość ludzi nigdy nie będzie miała. Głębokie zrozumienie tego, jak naprawdę działa władza. Zaczęliśmy od pytania, dlaczego pewne osoby budzą szacunek, podczas gdy inne, równie kompetentne, są ignorowane. Odpowiedź nie leżała w charyzmie czy szczęściu. Leżała w zasadach strategicznych, które Machiavelli skodyfikował pięćset lat temu. Teraz znacie różnicę między byciem lisem a lwem. Rozumiecie, że skuteczne przywództwo to nie instynkt, lecz przemyślana strategia. Wiecie, że prawdziwy autorytet musi być zdobyty poprzez wykazaną kompetencję, a nie tylko formalne tytuły. I co najważniejsze, odkryliście, jak zastosować tę starożytną mądrość, nie tracąc uczciwości. Ale wiedza bez zastosowania to jedynie bezużyteczna teoria. Następny krok należy do was. Zacznijcie od obserwowania dynamiki władzy wokół was nowymi oczami. Obserwujcie, Jak niektórzy radzą sobie z kryzysami dzięki sprytowi, podczas gdy inni reagują jedynie impulsywnie. Zidentyfikujcie momenty, w których podejście makiawelistyczne zrobiłoby różnicę. Ćwiczcie najpierw w sytuacjach niskiego ryzyka. Eksperymentujcie z selektywną transparentnością. Testujcie strategiczne wyczucie odpowiedniego momentu. Rozwijajcie swoją inteligencję sytuacyjną. Każda interakcja staje się laboratorium do zastosowania tych zasad. A podczas gdy rozwijacie swoją własną filozofię strategiczną, pamiętajcie, teraz macie odporność na manipulacje innych. Kiedy ktoś spróbuje użyć tych taktyk przeciwko wam, natychmiast rozpoznacie wzorzec. To być może największa przewaga ze wszystkich. Nie tylko wiedzieć, jak grać, ale wiedzieć, kiedy inni grają. Władza, którą daje ta wiedza, wymaga odpowiedzialności. Używajcie jej do podnoszenia, a nie umniejszania. Do tworzenia wartości, a nie tylko jej wydobywania. Do mądrego przywództwa, a nie tylko dla dominacji. Prawdziwe mistrzostwo strategiczne nie polega na ciągłym wygrywaniu. Polega na świadomym wybieraniu kiedy, jak i dlaczego wygrywać.